Siema, z tej strony Kubix i dzisiaj gramy w Madfuta. Pierwszy odcinek z Madfuta dzisiaj, więc git. Dzisiaj sobie stworzymy sobie dzisiaj swój skład. Wybierzemy sobie formację 4-3-3. Najpierw obrońca. Znaczy nie obrońca, tylko kapitan. No to sobie weźmiemy z tych Neymara. Napastnik Lewandowski jest Mbappé. No bierzemy Mbappé pod formację. Która tu będzie najbardziej pasować? Dobra, bierzemy tego. Tutaj mamy Wijnaldum, bierzemy. Dalej. Nie. Weźmiemy sobie albo tego, albo tego. Weźmiemy sobie tego. Dobra. <clears throat> Kolejnego sobie wybierzemy. Dajmy na to. Nie ma tutaj takiego podgrania. Weźmiemy sobie Wijnaldum. Środkowy. Tutaj sobie na razie i tego weźmiemy. Cuadrado. Nie. Nie wiem. Tutaj też nie ma nic, więc sobie weźmiemy Cuadrado. Ok, dobra. Teraz sobie wybierzemy Lenglet.
Weźmiemy sobie tutaj oto. I jako bramkarza sobie wybierzemy Ter Stegena. Teraz ławkę weźmiemy sobie. Wybierzemy ławkę. Jako bramkarza weźmiemy sobie Buffon. Chyba Varana. No Varan będzie git. Tu za przykład tego. Przydałby się nam jakiś środkowy pomocnik. Tu sobie tak zrobimy. Weźmiemy sobie Hendersona. Na razie. Tu sobie chyba i Barbo weźmiemy, kurde. Nie, to zostanie. Dobra, na razie i tak będzie. Tu sobie wybierzemy Verrattiego. Jak to będzie wyglądać? O, tak będzie o wiele lepiej. Więc sobie tak zrobimy. Ozil? Czyżby nie? Ruben Dias. Wybierzemy Ruben Diasa.
Nie, tutaj jest, popatrzcie, tu jest wolna zjeżdżalnia. Tu.
I jeszcze. A weźmiemy sobie Gnabry'ego, niech będzie. Kolejna karta Selmani, niech będzie. Tutaj Stefan i ostatni, o kurde, tutaj, ale się nam... O to tutaj Ronaldo, ale i tak pewnie nie zagra. No, tak zostanie. No to dobra, widzimy się, jak już tutaj zrobię lepsze sformułowanie. Okej, jesteśmy już. Praktycznie nic tutaj nie zmieniłem, bo nie było co zmieniać, tylko zmieniłem Augustinsona, Cuadrado po prostu ściągnąłem i dałem tego Augustinsona. I tak to nic nie zmieniło, ale o tak dałem, żeby było. Więc przechodzimy już do rozgrywki.
Więc play tournament to... Dobra, no to zaczynamy gierkę. <clears throat> Sobie będziemy grać na razie na balansie. Teraz na atak idziemy. Jakiś Ryan broni teraz szybko na defensywę. Dobra. Teraz będziemy musieli bronić, kurde. Nie jestem w to dobry, więc wątpię, że to zrobię. Dam co bądź na przykład to. No. Dobra, trudno. Teraz muszę bronić. Tu dam. Aha. A miałem tu dawać. W prawy górny róg, ale to trudno. Atakujemy teraz. Okej, wyrównujemy. Jest 1-1. Znowu szansa. Kurde, obronił jakiś. Teraz sobie zagramy na balansie. Teraz bronimy. No i strzelają na bramkę, no nie. Teraz atak, atak, atak. Dobra, atakujemy, dawaj. No nie. Jakiś śmieszny obrońca. Co to ma być? No i koniec, przegraliśmy. Dobra. Pierwszy meczyk nie był za dobry, ale to tam trudno. Zrobimy sobie jeszcze jeden draft. Więc no. Draft. No draft. Okej. Tu jakaś reklama. Dobra, teraz sobie formację wybierzemy 4-3-1 chyba. 4-3-1-2. No, ten sobie wybierzemy. Kapitana będziemy mieć Haalanda. Jako na początek. Tu sobie weźmiemy Benzemę. Nie za dobre rozegranie. Modric. Dobra. Tutaj wybierzemy Rodrigueza. Tutaj co bądź, bo srebrne karty.
Tu sobie wybierzemy Serdara. Mendy, Mendy, Mendy. Wybierzemy Mendiego. Tutaj. Kogo? No wybierzemy Martineza, niech będzie. Tu co? Varan raczej nie. Mało tu to pasuje. Oto tego gościa. Walker nie pasuje tutaj. Słabo. Weźmiemy sobie tego. I bramkarz, będziemy mieć bramkarza. Weźmiemy sobie Hiszpana. A co nam to? Dobra. I to chyba weźmiemy... No to bierzemy Polaka Rodaka, Jezu. Nic to nam nie da. Mogliśmy wybrać Neuera, ale to już... Weźmiemy sobie ten. Tak. Tak weźmiemy. Klosterman. No to tego gościa. O tak, będzie ok. Coś lepszego. Kuklin jakiś śmieszny. Okej, tak zrobimy. A weźmiemy Krosa. I Krosa damy tutaj. Modricia. Modric na ławie będzie na razie. A weźmiemy sobie Viniciusa. Dobra. Kolejny zawodnik Bale niech będzie.
Okej. Tutaj weźmiemy sobie Złota. Kolejnego weźmiemy Stepanenko z Ukrainy. Jak wiecie, jest wojna na Ukrainie. Jesteśmy za Ukrainą, więc weźmiemy sobie z Ukrainy. Tu weźmiemy Everton. Przedostatni gość. A weźmiemy Daniego Alves. Alves. I niech będzie ten Gnabry. Oto tak jak wcześniej widzimy się po... Jak już spróbuję tutaj coś wykombinować lepszego. Dobra, jesteśmy tutaj. Raczej się nic nie zmieni. Więc gramy ten mecz. Play Portland. Zwykły, dobra. No i zaczynamy. Atakujemy. Aha, offside. Bronimy. Nie zgadnę, ale dobra. O. Dałem dobrze, więc bronimy. Na atak, na atak. Damy sobie na ataka. Teraz defensywa. Broni nam Isak. A czy nie, to u nich jest chyba Isak i zmaścił. Ale dobra, teraz damy na atak. Summer. Damy defensywę, bronimy. Kurde. Tu chyba będzie ten... No. Dobra. Bronimy. Teraz na atak. I szybko musimy bronić. Broni. No. I znowu. Skąd ja to mam wiedzieć? No to strzelam. Dobra. Strzeliłem. Teraz atak, atak, atak. No nie no. Jest cały czas 0-0. Ok, kolejny atakujemy. Dobra, strzeliliśmy bramkę. Jest dobrze. Teraz sobie teraz obronę szybko. Dobra. Nie strzelili nam. Atakujemy. No nie.
Golkiper obronił. Teraz musimy na obronie. No nie, no i remis, dobra. Strzelili w ostatnich minutach, ale dobra, zremisowaliśmy, nie najgorzej. Git. Dostaliśmy sobie to. Dobra. Otworzymy sobie jeszcze teraz szybko paczki, jakie mamy. Nie wszystkie, otworzymy sobie trzy paczki. Najpierw tą z ikoną. Weźmiemy sobie Casillasa. Teraz tą. Tu sobie weźmiemy Benzemę. Jeszcze jedną paczkę otworzymy ostatnią. I wybieramy sobie, niech będzie Pickford. Dobra. I na tym momencie zakończymy. Jeżeli się Wam podobał filmik, zostawcie lajka w górę, subskrybujcie mój kanał. No i tyle. I będzie więcej takich filmików, więc do następnego. Siema.